Howdy y'all! Co prawda nie mogę tutaj do studia wjechać na koniu, ale takie przywitanie powinno Wam wystarczyć. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym filmie omówimy sobie Grand Prix Stanów Zjednoczonych. Zanim jeszcze przejdę do odcinka, mam dla Was bardzo ważną informację. Mianowicie niedługo na kanale wybije sto subskrypcji i chciałabym dla Was zrobić z tej okazji coś specjalnego, jakiś film. Rzecz w tym, że nie mam pomysłu, co to mogłoby być. Dlatego zdam się na Was i mam dla Was zadanie. Napiszcie mi na dole w komentarzu, jaki film chcielibyście zobaczyć na kanale z okazji stu subskrypcji. Komentarz, który mi się najbardziej spodoba, oznaczę serduszkiem. Jeśli będzie ich kilka, to prawdopodobnie zrobię głosowanie na Instagramie. Oczywiście wygrany pomysł zostanie wykorzystany w najbliższym filmie. Liczę na Waszą kreatywność, nie będę już przedłużać i zapraszam Was do odcinka. Na pierwszym treningu najszybszy był Carlos Sainz z czasem minuta trzydzieści sześć osiemset pięćdziesiąt siedem tysięcznych sekundy. Za nim znajdował się Max Verstappen, minuta trzydzieści siedem osiemdziesiąt jeden tysięcznych sekundy. Natomiast na trzeciej pozycji zameldował się Lewis Hamilton z czasem minuty trzydzieści siedem trzysta trzydzieści dwie tysięczne sekundy. W taki sposób prezentują się czasy juniorów i reszty stawki. Z mojej wcześniejszej wypowiedzi mogliście wyłapać słowo juniorzy, ponieważ podczas tej sesji aż pięciu kierowców oddało swoje miejsce juniorom. Za Valtteriego Bottasa w tym treningu pojechał Theo Pourchaire z Formuły dwa. Alex Palou z IndyCar zastępował Daniela Ricciardo. Robert Shwartzman zastępował Charlesa Leclerca. Wzbudziło to wiele kontrowersji, ponieważ Shwartzman posiada obywatelstwo rosyjskie, a występował pod flagą Izraela. Miejsce Nicolasa Latifiego zajmował Logan Sargeant z Formuły dwa, który jest prawdopodobnym kandydatem na miejsce w Williamsie, jeśli zdobędzie superlicencję, chociaż jest to mało prawdopodobne, że w tym roku mu się to uda. Antonio Giovinazzi, były kierowca Formuły jeden, obecny kierowca Formuły E, zaprezentował się w bolidzie Haasa Kevina Magnussena. Pierre Gasly skarżył się, że w kokpicie pachnie mu grillem. Antonio Giovinazzi uderza w barierkę w zakręcie szóstym.
I think the uh, right rear may have some damage.
Na torze pojawiła się czerwona flaga, na szczęście po kilku minutach ponownie zamieniła się w zieloną. Z tego, co się możemy domyślać, Gene Haas wykreślił już Włocha z potencjalnego kandydata na fotel w przyszłym sezonie. Carlos Sainz stracił fragment przedniego skrzydła. Kierowcy Alpine ślizgali się po tarkach. Taka sama sytuacja przytrafiła się Sebastianowi Vettelowi. Robert Shwartzman skarżył się, że Max Verstappen blokuje go na torze.
Yeah, I have a Red Bull who blocked me.
Copy.
Ta sesja trwała aż dziewięćdziesiąt minut ze względu na testy prototypowych opon Pirelli. I mieli to w taki fajny sposób zrobione, ponieważ te opony były całe czarne, bez oznakowań, czy softy, hardy, czy mediumy. I kierowcy musieli sami wyczuć, czy ta opona im odpowiada, czy nie, dlatego teamy nie mogły przygotować odpowiednich ustawień samochodu. Więc było widać, że to były takie prawdziwe testy, testy, ponieważ nie wiedzieli, co mają teraz założone. Charles Leclerc najszybszy na drugim treningu z czasem minuta trzydzieści sześć osiemset dziesięć tysięcznych sekundy. Za nim kolega z zespołu Carlos Sainz minuta trzydzieści siedem pięćset dwadzieścia pięć tysięcznych sekundy. Trzecie miejsce jest trochę niespodziewane, ponieważ należy ono do Daniela Ricciardo z czasem minuta trzydzieści siedem sześćset dwadzieścia siedem tysięcznych sekundy. W taki sposób zaprezentowali się pozostali. Lewis Hamilton niebezpiecznie wyślizgnął się poza tor. Fernando Alonso skarżył się na Hamiltona, że dosłownie nie ma dziś lusterek.
Hamilton has no mirrors today.
Yeah, understood, mate.
Yeah, unbelievable.
Kevin Magnussen komunikował o problemach z pedałami w bolidzie.
Uh, something big is loose around my pedals.
Copy that, box this lap.
Ostatni trening w Austin należał do Maxa Verstappena, który popisał się czasem minuta trzydzieści pięć osiemset dwadzieścia pięć tysięcznych sekundy. Duet Ferrari tuż za nim Charles Leclerc minuta trzydzieści sześć sto czterdzieści pięć tysięcznych sekundy i Carlos Sainz minuta trzydzieści sześć dwieście siedemdziesiąt jeden tysięcznych sekundy. Tak wypadła trzecia sesja w wykonaniu innych kierowców. Do Sergio Pereza w błyskawicznym tempie zbliżył się Fernando Alonso. Zdezorientowany Meksykanin delikatnie mu zajechał, za co później go przeprosił.
Sorry for, for that. He came quite fast. Had nowhere to go.
George Russell driftował przy wyjeździe z zakrętu pierwszego. Samochód Micka Schumachera stracił moc, przez co Niemiec musiał dokulać się do alei.
I, I can't box.
Yeah, understood. Just go slow for now and get feedback. Watch cars behind.
Daniel Ricciardo komunikował o problemach z hamulcem.
Okay.
Some, something's wrong with the brake pedal.
Daniel, everything looks normal in data on brakes.
Okay. Yeah, it feels like it's just like really stiff, like it's at the end of travel, and there's no, uh, there's no bite.
Max Verstappen skarżył się, że na linii wyścigowej w zakręcie siedemnastym pojawił się jeden z bolidów Haasa, przez co zrobiło się dosyć niebezpiecznie. Czas Zhou Guanyu został usunięty ze względu na przekroczenie limitów toru w zakręcie dwunastym. Mick Schumacher zliczył sobie czas ostatniego okrążenia przez piruet. W Q jeden pożegnaliśmy się z Nicolasem Latifim, Mickiem Schumacherem, Estebanem Oconem, Danielem Ricciardo oraz Kevinem Magnussenem. Lando Norris właśnie miał się pożegnać z Q trzy, jednak sędziowie w ostatnim momencie usunęli czas Zhou Guanyu Z tych samych przyczyn co poprzednio. Do Q trzy nie dostali się Yuki Tsunoda, Zhou Guanyu, Pierre Gasly, Sebastian Vettel oraz Alex Albon. W taki sposób prezentują się wyniki kwalifikacji. P dziesięć Valtteri Bottas, P dziewięć Fernando Alonso, P osiem Lando Norris, P siedem Lance Stroll, P sześć George Russell, P pięć Lewis Hamilton, P cztery Sergio Perez, P trzy Max Verstappen, P dwa Charles Leclerc, a pole position zdobywa Carlos Sainz. Ustawienie na wyścig było nieco inne ze względu na kary, które otrzymali Sergio Perez, Zhou Guanyu, Fernando Alonso, Charles Leclerc, Yuki Tsunoda oraz Esteban Ocon. Leclerc o dziesięć pozycji, Ocon z alei, a reszta pięć miejsc. Niestety tym razem Formuła nie przygotowała nam dokładnej grafiki z tymi przesunięciami, bo później wyszło, że ktoś jeszcze coś tam ma i tak dalej. Dlatego pozostańmy przy tym, że ustawienie było inne, też nie chce mi się czytać całej stawki ponownie. Przy starcie doszło do kolizji między Carlosem Sainzem a George'em Russellem. Podczas wyprzedzania jeden podjechał drugiemu i skończyło się na tym, że Carlos odpadł z wyścigu, a George otrzymał za to pięć sekund kary. W pewnym momencie Nicolas Latifi stracił przyczepność i obracając się wyjechał poza tor. Max Verstappen cały czas skarżył się na wiatr. Valtteri Bottas wpada w poślizg w zakręcie dziewiętnastym i ląduje w żwirze, przez co musi zakończyć wyścig. Doszło do zderzenia Fernando Alonso z Lance'em Strollem w zakręcie jedenastym. Hiszpan wjechał na lewą tylnią oponę Kanadyjczyka. Obróciło kierowcą Astona Martina, jedna opona się spłaszczyła, druga odpadła, a młody Stroll wypadł z wyścigu. I pomyśleć, że od marca panowie będą jeździć razem w jednej drużynie. Pojawił się problem z oponami u Maxa Verstappena. Mechanicy nie mogli dokręcić lewego przedniego ogumienia, przez co pit stop trwał aż jedenaście sekund, a w Formule jeden to prawie jak wieczność. Nicolas Latifi otrzymał pięć sekund kary za wypchnięcie Micka Schumachera w zakręcie dwunastym. Przy ostatnich okrążeniach mogliśmy cofnąć się do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, w którym trwała zacięta walka między Hamiltonem a Verstappenem. Oglądając właśnie tą końcówkę wyścigu, czułam się jak w Abu Dhabi w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, po prostu identycznie. Jeden drugiego kablował, jeden drugiego próbował wyprzedzać. No naprawdę dwa tysiące dwudziesty pierwszy, mm, identiko. Po wyścigu Haas złożył skargę na Fernando Alonso, któremu po kraksie ze Strollem odpadło lusterko. Właściwie to to lusterko odeszło po jakimś czasie dopiero. Mm, próbowało się tam utrzymać, cały czas latało góra dół, góra dół.
Haasowi się to nie spodobało, ponieważ już trzy razy w tym sezonie otrzymali pomarańczowo-czarną flagę, która oznaczała, że muszą zjechać, zmienić część, a Fernando tak latał z takim urwanym lusterkiem po torze. Grand Prix Stanów Zjednoczonych wygrywa Max Verstappen. Za nim znajdował się Lewis Hamilton, a trzecia pozycja należała do Charlesa Leclerca. Po tym wyścigu oficjalnie Red Bull otrzymał tytuł Mistrzów Konstruktorów. Następny Grand Prix odbędzie się trzydziestego października o godzinie dwudziestej pierwszej w Meksyku. Dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, zachęcam również do subskrypcji kanału, zapraszam na mojego Instagrama oraz na mojego Twittera i widzimy się w przyszłym tygodniu. Iha!
Back at me, I gave up move. Cash ain't a problem, I know it because she had them.